Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w takim szybkim unboxingu. Otwieramy sobie album aespy Hot Mess. Jest to ich japoński debiut. Dobrze mówię? Tak, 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 tak. <laughs> To jest wersja poster. Także proszę bardzo. I otwieramy. Uuu, okej. Uuu, to jest jakiś inny poster chyba niż zawsze, już tak stwierdzam. Uuu, okej. Ogólnie albumy w wersji poster nie do końca są moją ulubioną wersją, bo jeśli użyjemy ten plakat jako faktycznie plakat, no to pojawia nam się problem, co zrobić z płytą. <laughs> Ale czekajcie, jak wam pokazać? O. Ogólnie fajnie wygląda. Mają świetne outfity. W ogóle bardzo mi się podobał właśnie um, ten japoński o, <gasps> album. O M G! Ej, to jest faktycznie wersja członkini. Nie szczaiłam tego. O M G! <laughs> Ej, jakie to jest piękne. Dobra, czekajcie, ja wam to nagram inaczej, żebyście mogli to w pełnej wersji zobaczyć. <gasps> Okej, tak się prezentuje w pełnej okazałości. Świetny jest. Przepiękne jest to zdjęcie, podoba mi się. Ale tak, ogólnie, tak jak mówiłam, trochę inny jest ten poster. Mam wrażenie, że jest z takiego trochę grubszego materiału niż zwykle te wersje poster S M są. Przynajmniej te, które ja miałam. One zawsze mi się wydawały nieco bardziej takie cieniutkie. Ale fajnie, fajnie. Podoba mi się bardzo. Szkoda, że ta strona y, właśnie ma te teksty piosenek i że nie jest taka pusta, czysta. No szkoda, mogły być te teksty z tamtej strony, gdzie są grupowe, ale fajnie wygląda. Okej, mamy płytę C D <clears throat> i ona dostała nawet swoją kopertę, co też wydaje mi się, że jest nietypowe. Tak staram, staram się y, pomyśleć o tych, um, które mam. Wydaje mi się, że w Red Velvet na pewno w Chill Kill nie było koperty, bo e, ja tą płytę mam wrzuconą gdzieś w inny photobook. I wydaje mi się, że w albumie aespy ostatnim... A nie, ja nie wiem. On, ja go jeszcze fizycznie nie mam. <laughs> Jeszcze do mnie nie dotarł. Ale wydaje mi się, że nie było nigdy kopert. Ale możliwe, że ściemniam. Ulala, nawet jeszcze folijka jest na płytę. Oh my gosh. Ej, ale płyta jest fajna.
Takie trochę what's in my bag. Mamy torebkę przezroczystą. Okej, fajnie wygląda. Podoba mi się. Wow, ale patrzcie, jak to fajnie na wypasie tak zrobione. Wow. A dosłownie jestem pewna, że nie mają S M albumy zwykle koperty nawet. <laughs> Także... Okej, oprócz tego mamy jeszcze taką naklejkę Hot Mess. Może sobie ją nakleję na walizkę. Chociaż może nie, bo moja walizka traci chyba kółko, bo ma popsute. <laughs> Więc może to szkoda na naklejkę. I przed nami została jeszcze karta. Tak się prezentuje tył tej karty. Bardzo prosty, ale taki w sumie w stylu S M. Mamy podpis, napis i oczywiście... Jakie ona ma ładne paznokietki. Ja chyba w ogóle nie widziałam żadnych fotokart z tego albumu. Ale bardzo ładna karta, podoba mi się. Ale szkoda, że nie jakiś taki bardziej szalony vibe, bo te zdjęcia tutaj do tego albumu były dosyć ciekawe. Ale okej, fajnie. Jest to tylko wersja poster, więc <laughs> nie ma co z niej, w niej spodziewać się niczego specjalnego, ale w sumie fajnie. Podoba mi się. Jestem zachwycona. <laughs> I karta też jest piękna, więc super. Nie wiem, czy będę próbowała zebrać wszystkie karty. I chyba nie jest dużo, bo chyba każda wersja ma tylko jedną kartę, czyli bodajże są trzy. No to jest kwestia tego, czy uda mi się trafić na tę kartę. Jeśli uda mi się trafić, to może. Ale no zobaczymy. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!